Witam wszystkich. Prezentujemy Państwu motocykl ROMET-EPONY. Motocykl elektryczny, który zamówił jeden z naszych klientów. Motocykl zamówiony z opcją wysyłki na palecie. Aktualnie jest zabezpieczany tak, aby był bezpieczny i nieruchomy podczas transportu. Paleta jest do tego specjalnie wzmocniona i przygotowana. Dodatkowo spinany jest w niewrażliwych miejscach pasami i będzie owijany gąbką i folią stretch. Damy sobie teraz chwilkę, żeby przyjrzeć się mu, jak on wygląda. Prezentuje się całkiem ciekawie. Jest to ostatnimi czasy popularny model. Pojemna bateria, dzięki której możemy przejechać nawet osiemdziesiąt kilometrów. Pozwala się on rozpędzić do ponad pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Tutaj zamiast baku w tradycyjnym motocyklu jest schowek. Oryginalnie znajduje się tu ładowarka, natomiast my możemy przewozić tutaj napój bądź inne swoje przedmioty. Ostatnio padło pytanie też o wysokość kół. Koła mają wysokość około czterdzieści osiem centymetrów. Licznik elektroniczny. Ciekawą opcją bezpieczeństwa jest to, że nie uruchomimy silnika, dopóki stopka jest rozłożona, co wpływa na nasze bezpieczeństwo. Zobaczmy, jak przebiega proces pakowania. Teraz zrobimy sobie krótkie cięcie i zobaczymy się, jak motocykl będzie już owinięty folią i zabezpieczony przed otarciami. Jak widzicie, wrażliwe miejsca motocykla zostały zabezpieczone folią bąbelkową.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Zostanie on teraz owinięty folią stretch.
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear People say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now.
I tak oto prezentuje się cała spakowana zawartość. Zostanie teraz przyklejony list przewozowy i pakunek wyjedzie do klienta.
Erase them, face it.
Jeśli chcesz zrobić prezent bądź sobie i zakupić taki bądź podobny motocykl, zapraszamy do zakupu w naszym sklepie, sklep AGRORAY, który możecie Państwo znaleźć w Lutoryżu, bądź na stronie internetowej w w w kropka sklep agroray kropka p l. Mamy w ofercie glebogryzarki, ciągniki jednoosiowe, silniki do urządzeń spalinowych, motocykle elektryczne i spalinowe. Zapraszamy.